Witamy na konferencji prasowej przed meczem 20. kolejki PKO BP Ekstraklasy. W sobotę o godzinie 15 Korona Kielce zmierzy się ze Śląskiem we Wrocławiu. Jest z nami trener Kamil Kuzera. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
A także przedstawiciele mediów. Dzień dobry, zachęcam do zadawania pytań.
Dzień dobry, panie trenerze. Ostatni mecz z Cracovią bardzo dobry, intensywny, wybiegani. Zawodnicy byli padnięci po tych 100 minutach i pierwsze pytanie o to, jak oni wyglądają teraz fizycznie, czy udało się ich odpowiednio zregenerować i czy nie ma strat w postaci jakichś urazów.
No jeszcze raz dzień dobry. Przede wszystkim no mamy krótki mikrocykl i musieliśmy w dużej mierze skupić się też na regeneracji. Stąd troszeczkę podzieliliśmy te treningi na tych chłopaków, którzy grali, którzy wchodzili, także to porozbijaliśmy. Dzisiaj już mamy pełne zajęcia z całym zespołem i no już takie docelowe pod mecz ze Śląskiem. Drobne urazy są, bo jak to zawsze po meczu jakieś tam mikrourazy, natomiast no walczymy cały czas o to, żeby wszyscy po prostu byli gotowi na ten mecz, także nic tutaj nadzwyczajnego nam się nie wydarzyło i no czekamy, mamy jeszcze 2 dni, także jestem optymistycznie nastawiony.
Adam Deja, czy ten uraz okazał się mniej poważny, poważny i co z Bartkiem Kwietniem, kiedy on może wrócić do takich normalnych treningów z zespołem?
No Adam dzisiaj ma kontrolne badania, cały czas gdzieś tam mówię, walczymy o to, żeby wrócił do zdrowia. Dzisiaj będziemy mieć pełny obraz tego, jak ta noga wygląda. Jeżeli gdzieś tam jakieś będzie ryzyko tego, żeby coś tam się pogłębiło, to na pewno nie będziemy tego ryzyka podejmować. Co do Bartka, Bartek trenuje indywidualnie i no ja po prostu czekam na to, na zielone światło tutaj od fizjoterapeutów i od trenera przygotowania fizycznego, bo troszeczkę rzeczy odpuścił, ale no idzie to w dobrym kierunku. Ale na mecz ze Śląskiem na pewno go nie będzie.
W takim krótkim mikrocyklu może przydać się szeroka kadra, a te dwa pierwsze mecze z Legią i z Cracovią pokazały, że zmiennicy dają radę i czy któryś z nich ma szansę, aby teraz wybiec z podstawowej jedenastce, bo pewnie Korona będzie chciała właśnie grać w ten sposób intensywny, to wymaga dużych nakładów sił.
No przymierzamy się gdzieś tam, no przeanalizowaliśmy ten mecz z drużyną, wiemy, jakie były nasze dobre i słabsze momenty w tym meczu, także No być może coś zmienimy, tak? Mówię, dzisiaj bardzo ważny, bardzo ważny trening jest dzisiaj przed nami i też tak naprawdę da mi dużo odpowiedzi ten trening. Jak to zostawimy na mecz ze Śląskiem. No ja się cieszę przede wszystkim z faktu takiego, że nazwijmy to rezerwowi wchodzą i dają nam jakość, bo to rzeczywiście była gdzieś tam duża bolączka dzisiaj. Dzisiaj spokojnie możemy robić te zmiany i one nie wpływają na jakość, powiedzmy, negatywną zespołu, momentami wręcz przeciwnie, tak? Także to nam się gdzieś tam udaje tym dobrze zarządzać i no mówię, choćby ostatni mecz też pokazał, że ci chłopaki wchodzą na boisko i to jest wartość dodana. No mówię, w ostatnim meczu zabrakło tylko takiej wisienki na torcie, bo i Bartek miał swoje sytuacje, i Jacek też miał swoją sytuację do tego, żeby to gdzieś tam zamknąć klamerką tych zmienników. Także ja jestem mega zadowolony, że jest drużyna. Jest drużyna i tak się umawialiśmy też od początku, że naszą siłą będzie ta drużyna i rzeczywiście te zmiany, bo tempo, które gdzieś tam staramy się narzucić i sposób gry, no, wymaga tego, żeby gdzieś tam korygować pewne rzeczy w meczu. Także no mówię, ja optymistycznie patrzę i dzisiaj nawet ktoś, kto jest 21, 22 nie oznacza, że w następnym meczu nie zacznie od początku i to myślę, że to jest taki, nazwijmy to w cudzysłowie, dodatkowy zawodnik, który się nazywa rywalizacja i to jest dla mnie dzisiaj mega wartość dodana dla tego zespołu.
Za nami dopiero dwa mecze, więc jest za wcześnie, aby oceniać, ale po tych raportach statystycznych i po samym spotkaniu widzimy, że Korona poprawiła bieganie, ale nie to takie jednostajne, tylko potrafi przyspieszyć, jest więcej szybkich biegów, jest więcej sprintów, ale dobre przygotowanie wyjdzie dopiero po tym, jak zespół się zregeneruje do kolejnego pojedynku, więc pod tym kątem to starcie we Wrocławiu też takie istotne, bo oceni trochę ten okres przygotowawczy, gdzie pewnie zmian było sporo w tych aspektach.
No tak, no ja mówiłem od początku, że troszeczkę zmieniliśmy metodykę treningu i poszliśmy w troszeczkę inne rzeczy. Na razie Na razie się to sprawdza. Ja jestem przekonany, z trenerami rozmawiamy, analizujemy każdy trening i ja jestem przekonany, że to będzie szło do góry, ale najważniejszy w tym wszystkim jest pomysł i sposób i rozumienie gry przez zawodników, bo to jest klucz. Choćbyśmy nie wiem jak się przygotowali, jeżeli nie będzie zrozumienia gry przez zawodników, sposobu gry, to choćbyśmy nie wiem co wymyślili, nie wiem jakiego trenera zatrudnili od przygotowania, to będzie to po prostu złudne i nie będzie to skuteczne. Także skupiamy się na tych działaniach, które mamy. A no tak jak pan powiedział, no, liga jest cała praktycznie przed nami, tak? I udało nam się w miarę nieźle to rozpocząć. Natomiast jedna najważniejsza jest rzecz taka, że my wiemy o tym, że każdy nasz mecz jest na wagę złota i cokolwiek nie zrobiliśmy tydzień temu, udało się pchnąć ten zespół do lepszej gry, ale to nic nie będzie znaczyć, jeżeli tego nie będziemy trzymać, tak? Musimy, mówię, każdy mecz walczyć tak, jakby był to nasz ostatni mecz w karierze i tego się trzymamy, nie wybiegamy aż daleko w przyszłość. Po prostu bierzemy to, co mamy na rozkładzie na bieżąco, nie kalkulujemy, co będzie za 2 tygodnie, bo po prostu tak trzeba. Uważam, że to jest jedyna droga, nie odkładamy nic na później, my nie mamy na to czasu, musimy łapać i korzystać z tej ligi jak najwięcej możemy i wyciskać z tego jak najwięcej możemy.
Śląsk jest niewiadomą, bo zaczęli słabo od wysokiej porażki w derbach z Zagłębiem, a ostatnio zwycięstwo w Szczecinie. Co trener może powiedzieć o ekipie Iwana Djurdjevicia?
No na pewno bardzo dobry jakościowo zespół, naprawdę mają kilku, kilku fajnych piłkarzy i no potrafią grać w piłkę, tak? I to też pokazał ostatni mecz, okej, bronili się, tak, bo tam posiadanie piłki było naprawdę miażdżące na korzyść Pogoni, ale to jest też ten plan trenera Djurdjevicia i myślę, że pewne rzeczy w Śląsku Wrocław są stałe, tak? Śląsk ma swój sposób na granie i kwestia tylko jakim ustawieniem wyjdzie Śląsk Wrocław. Mamy swoje przemyślenia na temat tego meczu, jak ten mecz próbować rozegrać. Musimy być przygotowani na 2-3 warianty ustawienia przeciwnika i na to na pewno będziemy przygotowani.
Śląsk gra u siebie i też jednak spora presja ze strony kibiców, bo tam się nie układało. Pewnie będą chcieli prowadzić grę, a jak zareaguje Korona na wyjeździe, bo z Cracovią widzieliśmy zespół starający się atakować od pierwszej minuty i to przyniosło pozytywny rezultat. Czy teraz będzie podobnie?
No my chcemy przede wszystkim grać swoją piłkę, tak? Pracowaliśmy cały okres nad tym, żeby stworzyć sobie optymalne warunki do gry dla nas. Wiemy, w czym się czujemy dobrze, wiemy, w jakich momentach możemy grać wysoko, wiemy, w których momentach nie możemy tego robić. Mówię, zdajemy sobie sprawę z potencjału też ofensywnego Śląska i tu musimy naprawdę bardzo umiejętnie i mądrze podejść do tego meczu i na pewno będą fragmenty w tym meczu, w którym będziemy musieli być mocni z piłką, w której będziemy musieli iść wyżej, ale będą też momenty, w których po prostu będziemy musieli mocno cierpieć, ale no taka jest piłka i czasami to cierpienie przekuwa się w zwycięstwo, ale to mówię, są fazy i fragmenty w meczu, w których po prostu trzeba się dostosować i czasami oddać troszeczkę pola, czasami gdzieś tam mocniej nacisnąć, ale tak jak mówię, no mamy swój plan, jedziemy optymistycznie nastawieni na to, bo wiemy, co chcemy robić, wiemy, jaką mamy, w jakim jesteśmy miejscu w tabeli i musimy zrobić maksa, żeby z tego meczu wycisnąć punkty.
Panie trenerze, to jeszcze o tej atmosferze. Można było się cieszyć w szatni wreszcie ze zwycięstwa i usłyszeliśmy jakąś nową piosenkę, z którą chyba bardzo mocno utożsamiają się sami zawodnicy. To też taka droga do tego, aby skonsolidować tę szatnię.
No na pewno, no ta nasza praca zaczęła się troszeczkę wcześniej niż planowo, powiedzmy okres przygotowawczy. Ja obiecałem drużynie, że przed tym okresem zrobimy coś, co zostanie z nami na całe życie. Mianowicie przy pomocy naszych artystów PLN Beatsa, Pęka, Szymonka, Antona, Kantony, nagraliśmy wspólny kawałek. Wspólny kawałek, gdzie zawodnicy mieli możliwość wykazania się wokalnego i spędziliśmy po prostu sam fajny wieczór. Rzeczywiście ten kawałek jest dograny, natomiast no, jest on na razie dla nas. Jesteśmy umówieni z zespołem, że do tego, co zrobiliśmy wokalnie, Mamy całą rundę na to, żeby stworzyć bardzo fajny teledysk do tego i tylko od nas zależy, jak ten teledysk będzie wyglądał i w późniejszym czasie pewnie ujrzy światło dzienne. Mam nadzieję, że tak jak się umówiliśmy, no to będzie coś, co zostanie z nami do końca życia, z nami wszystkimi.
Czy jeszcze jakieś pytania? To trenerze jeszcze od kibiców tutaj z Twittera. Mamy taki cykl zadawania pytań przed każdym meczem. Pan Wojtek Błach. Jaka jest pozycja w drużynie Dawida Błanika, z czego wynika fakt, że w dotychczasowych meczach Korony o stawkę w tym sezonie poza Stalą Rzeszów w Pucharze Polski nie rozegrał ani jednego spotkania w pełnym wymiarze czasu?
Jaka jest pozycja Dawida? Pozycja Dawida jest bardzo mocna w tej drużynie i każdy ma swoją rolę. I tak jak już, no ja się będę powtarzał, ale no mamy pewne rzeczy ustalone i dla mnie najważniejszym zawodnikiem w tym zespole jest drużyna. I nie mówię tutaj tego z przekory, że nie wiem, Dawid coś robi nie tak. Nie. Dawid pracuje codziennie na treningu, Dawid dostaje swoje szanse i na pewno takie też dostanie jeszcze w tej rundzie i ja wierzę, że Dawid, jak i reszta zawodników odegra naprawdę bardzo ważną rolę w tym zespole, ale no liczy się to, jaki mamy pomysł na granie, tak? W jednym meczu wiemy, że Dawid jest mocniejszy z piłką w grze 1 na 1, w ofensywie jest naprawdę wartością dodaną, tak? Wiemy, jakie ma minusy i nad tymi minusami pracujemy z Dawidem cały czas i on zna swoje deficyty, co musi poprawić i droga jest tutaj otwarta. Ja naprawdę my wszyscy musimy zarządzać dobrze tym zespołem. Mam nadzieję i wierzę w to, że tak też się dzieje, także no ja spokojnie podchodzę do tematu, naprawdę i tak jak powiedziałem, wierzę w każdego zawodnika i wiem, że Dawid <clears throat> na pewno nam pomoże. Czy 90 minut, czy kogokolwiek dzisiaj grając intensywnie na tej pozycji stać na to, żeby realizować założenia przez 90 minut? Myślę, że ciężko na tej pozycji, tak? Także być może będą mecze, że dostanie i będzie wyglądał bardzo dobrze 90 minut, to będzie grał. Dla mnie jest temat otwarty.
Dziękuję bardzo. Za chwilę druga część konferencji. Gościem drugiej części konferencji jest Marcin Szpakowski. Dzień dobry, Marcin.
Dzień dobry.
Zachęcam do zadawania pytań.
Cześć Marcin, wyjątkowy dla ciebie wyjazd. Jak się czujesz na kilka dni przed powrotem do Wrocławia?
Tak jak pan powiedział, na pewno mam duży sentyment i do Wrocławia, i do drużyny Śląska. Mam tam bardzo dużo znajomych i dobrze zapatruję się na to spotkanie. Fajny stadion, także nie mogę się już doczekać.
Marcin, wygraliście pierwsze zwycięstwo od 11 spotkań, kamień z serca, ale to dopiero początek drogi. Jak się czujecie po tym meczu z Cracovią, który kosztował was bardzo dużo sił?
Można powiedzieć właśnie, że spadł nam kamień z serca i było to bardzo ważne zwycięstwo, bo nie jesteśmy już na ostatnim miejscu w tabeli i tak naprawdę podłączyliśmy się do walki o utrzymanie, bo już nam zostały tylko 4 punkty, żeby wyjść ze strefy spadkowej. Ale musimy to potwierdzić w następnym meczu, że ten mecz z Cracovią to nie był przypadek i że idziemy teraz w dobrym kierunku.
Zwycięstwo cieszy, ale też styl. To też pewnie podbudowuje szatnię.
Tak, tak. Tak jak pan powiedział, myślę, że coraz lepiej ta nasza gra wygląda i tylko to trzeba kontynuować w następnych meczach.
Jak się czuliście po końcowym gwizdku? Bo oczywiście była wielka radość, ale po tych 100 minutach biegania też ogromne zmęczenie. Jak jest teraz, kilkadziesiąt godzin już po ostatnim gwizdku?
Tak, na pewno po takim <laughs> meczu jest duże zmęczenie, ale już minęły prawie 3 dni od tego meczu, także dobrze się zregenerowaliśmy i dzisiaj już myślimy o meczu ze Śląskiem i chcemy się jak najlepiej do niego przygotować. A takie zwycięstwa jak z Cracovią, no to tylko łączą drużynę, bo wtedy po takich zwycięstwach jest bardzo dobra atmosfera i chce się grać kolejne mecze.
Jesteście przygotowani na takie bieganie w każdym spotkaniu, bo patrząc na wasze statystyki, poprawiła się liczba wykonywanych sprintów, szybkich biegów i jak się okazało, to przynosi rezultat. Czy czujecie po sobie po prostu, że może odpowiedź za siebie, czy po prostu czujesz się lepiej pod tym względem?
Tak, co prawda ja grałem teraz 45 minut, ale po chłopakach, którzy grali cały mecz, to było widać, że naprawdę dobrze przepracowaliśmy ten okres przygotowawczy i nawet jak już była 90. minuta, to my cały czas szliśmy do wysokiego pressingu w niektórych momentach i dobrze to wyglądało. Trenerzy też zwrócili nam na to uwagę, że właśnie w tych parametrach motorycznych to dobrze wyglądało, więc uważam, że jesteśmy dobrze przygotowani i musimy to podtrzymać teraz w meczu ze Śląskiem.
Silna rywalizacja też w środku pola. Dostałeś teraz 45 minut, nie wiadomo co z Adamem Deją. Czujesz, że trzeba dać z siebie jeszcze więcej niż w poprzednich rundach, aby na jedenastkę zapracować?
To na pewno. <laughs> Dobrze, jak jest rywalizacja w zespole, bo wtedy każdy się rozwija i każdy musi czekać na swoją szansę. No, ja zacząłem rundę od meczu z Legią na ławce, teraz dostałem 45 minut i liczę, że ze Śląskiem też dostanę swoje minuty, ale nie można zwieszać głowy i trzeba cały czas pracować i szanse przyjdą.
Co powiesz o drużynie Śląska Wrocław?
Wygrali ostatnio z Pogonią 2-0, nikt na nich nie stawiał, nie byli na pewno faworytem w tym spotkaniu, a zaskoczyli wszystkich. Zmienili ustawienie też na ten mecz, bo zagrali na piątkę obrońców i to im przyniosło zamierzane efekty. Także na pewno też to zwycięstwo ich trochę pobudziło i zobaczymy, jak będą teraz wyglądać w meczu przeciwko nam.
Jeden mecz, jak ta jedna jaskółka wiosny nie czyni, ale czy można się spodziewać, że Korona, nawet grając na wyjeździe, będzie starała się przejmować kontrolę nad spotkaniem, bo z Cracovią potrafiliście to zrobić, a przecież to drużyna, która gdzieś tam mierzy wyżej tabeli.
Tak, na pewno będziemy się starać. Trenerzy na pewno podadzą nam założenia na to spotkanie, jaki mają plan na Śląsk, jak rozegrać to spotkanie i będziemy się starać wykonywać ich założenia. Tak jak trenerzy powiedzą, tak będziemy grali.
Spotkanie ważne dla was, aby się gdzieś zbliżyć do tej bezpiecznej strefy, ale też dla Śląska, bo on dalej jest blisko kreski, a jeśli wygra z wami, no to będzie miał już sporo tych punktów przewagi, a to też jest drużyna, która gdzieś, jeśli nie wygra, to może bić się o to utrzymanie do samego końca. Tak więc mimo wszystko duża presja po obu stronach i czy ten mecz z Cracovią jest w stanie was na tyle napędzić, abyście tam właśnie powalczyli o ten.
Taką mam nadzieję, że to da nam takiego pozytywnego kopa i wyjdziemy tak samo zmotywowani na mecz ze Śląskiem. I tak jak pan powiedział, to spotkanie będzie ważne dla obu stron, bo Śląsk też nie ma jakiejś dużej przewagi punktowej nad tą strefą spadkową. My chcemy się z niej jak najszybciej wydostać, także bardzo ważne spotkanie dla nas, jak i dla Śląska i zobaczymy, jak się potoczy.
Jesienią często musieliście cierpieć na boisku, to przeciwnik miał inicjatywę, wy częściej biegaliście za piłką. Z Cracovią to się zmieniło. Pewnie więcej przyjemności jest z takich spotkań.
To na pewno mniej siły tracisz, gdy masz piłkę przy sobie.
a nie tylko za nią biegasz i mam nadzieję, że takich momentów w tej rundzie będzie jak najwięcej, ponieważ wtedy ta gra staje się przyjemniejsza i możemy stwarzać wtedy więcej sytuacji, gdy mamy piłkę, także mam nadzieję, że tak będzie jak w meczu z Cracovią.
Środek pola jest niezwykle ważny. Mówiliśmy, że jesienią często czegoś tam brakowało. Teraz pojawił się Nono. Spodziewaliśmy się po nim, że będzie kreował, a to jest zawodnik, który też bardzo pomaga wam w defensywie. Jak ci się z nim grało podczas tej drugiej połowy meczu z Cracovią?
Bardzo dobrze, no to bardzo pozytywna osoba, zarówno w szatni, na boisku też nam bardzo dużo pomaga. Tak jak pan powiedział, w meczu z Cracovią miał chyba najwięcej kilometrów przebiegniętych w naszym zespole, także i też nawiązywałem do tego pressingu, to właśnie pamiętam, że Nono poszedł teraz do pressingu w tej 90. minucie, także szacunek dla niego, bo miał naprawdę dużo sił w tym meczu z Cracovią i nam bardzo pomógł w tym zwycięstwie i liczymy, że będzie w takiej dyspozycji w każdym meczu.
Czy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.